W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu bardzo, ale to bardzo szokujące informacje, które wyszły na światło dzienne. Mianowicie wyszły informacje o tym, że Grzegorz Braun wystartuje w wyborach prezydenckich. Informacja została potwierdzona od dość bliskiego współpracownika europosła Konfederacji i ma być oficjalnie ogłoszona już niebawem. Więcej informacji w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania.
Spotkaliśmy się w piątek, dwa zarządy, czyli Ruchu Prawdziwa Europa i Konfederacji Korony Polskiej, i rozmawialiśmy właśnie na ten temat, na temat startu pana posła Grzegorza Brauna, choć ja wiedziałem już wcześniej, że będzie startował i nie tylko ja zresztą wiedziałem. I na koniec tego spotkania, zdjęcie jest uczestników na moim Twitterze, czyli Xie, na koniec tego spotkania zapowiedziałem, że w temacie startu w wyborach prezydenckich dyskrecja mnie nie obowiązuje i zostało to przyjęte bez sprzeciwu.
Na jednej z transmisji na żywo profesor Mirosław Piotrowski poinformował, że odbyło się spotkanie, w którym rozmawiali właśnie na temat startu Brauna w wyborach. Choć profesor twierdzi, że wcześniej wiedział już o tym, że europoseł wystartuje. Na dzień dzisiejszy informacja nie została w stu procentach potwierdzona przez samego lidera Korony, lecz takie słowa bliskiego współpracownika dają dużo do myślenia i skłaniają w stronę faktycznego startu pana Grzegorza Brauna. Jeśli to się potwierdzi, to mogą czekać nas duże roszady w strukturach Konfederacji. Sławomir Mentzen, zapytany o start europosła w wyborach, odpowiedział, że to ludzie nieżyczliwi Grzegorzowi Braunowi rozpuszczają takie plotki. Oczywiście ja nie chcę być osobą rozpuszczającą plotki, dlatego teraz przytoczę Państwu transmisję, która odbyła się na żywo, gdzie od profesora Piotrowskiego padły takie słowa i jeszcze raz podkreślam, że aby mieć stuprocentową pewność, trzeba czekać na zabranie głosu samego europosła Brauna. Sami posłuchajcie, co powiedział Piotrowski w programie Tygodnik do Rzeczy.
Czy Grzegorz Braun będzie startował na prezydenta R P?
Tak jest decyzja, że pan poseł, europoseł Grzegorz Braun będzie startował na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w wyborach dwa tysiące dwudziestego piątego. Dlaczego ja to mówię i, i, i skąd ta wiadomość w ogóle? Jestem prezesem ruchu Prawdziwa Europa, Europa Christi i ruch nasz, którego, jak powiedziałem, jestem prezesem, współpracuje z panem posłem Grzegorzem Braunem i Konfederacją Korony Polskiej od dłuższego czasu. Ja osobiście od już będzie czterech, blisko pięciu lat, od dwa tysiące dwudziestego roku. Podpisaliśmy stosowne porozumienie w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej już jakiś czas temu, w którym zawarliśmy zobowiązania, że będziemy razem startować w wyborach parlamentarnych krajowych, a także europejskich, co i miało też miejsce.
Nie obejmowało to wyborów prezydenckich wprawdzie, choć o tym też była mowa, bo gdy pojawiła się informacja, że Konfederacja ma przeprowadzić prawybory, no to wiem, że pan poseł Grzegorz Braun chciał w tych prawyborach z ramienia Konfederacji Korony Polskiej mnie zgłaszać, ale że nie było takiej możliwości, to teraz pan poseł startuje sam. I spotkaliśmy się w piątek, dwa zarządy, czyli Ruchu Prawdziwa Europa i Konfederacji Korony Polskiej, i rozmawialiśmy właśnie na ten temat, na temat startu pana posła Grzegorza Brauna, choć ja wiedziałem już wcześniej, że będzie startował i nie tylko ja zresztą wiedziałem. I na koniec tego spotkania, zdjęcie jest uczestników na moim Twitterze, czyli Xie, na koniec tego spotkania zapowiedziałem, że w temacie startu w wyborach prezydenckich dyskrecja mnie nie obowiązuje i zostało to przyjęte bez sprzeciwu i dlatego wypowiedziałem się na ten temat, a pan redaktor pierwszy dowiedział się, że mogę mówić i pozyskał taką informację. Reakcje są pozytywne. Wiele osób uważało, że pan poseł Grzegorz Braun powinien startować, że nie odbyły się prawybory w Konfederacji, w związku z tym pierwsza tura będzie namiastką takich prawyborów. Od razu należy odrzucić tezę, że start pana posła Grzegorza Brauna będzie w jakiś sposób rozbijał Konfederację czy doprowadzi do jej pęknięcia. Uważam, że nie, że ten dwugłos, który się pojawi, będzie i już jest budujący, ale też nie wiadomo, czy to będzie dwugłos, czy może jeszcze trzeci głos się dołączy, bo nie zapominajmy, że jeszcze jest pan wicemarszałek Krzysztof Bosak, który nie powiedział ostatniego zdania. I powtórzę raz jeszcze, nie spodziewam się, żeby były tutaj jakieś rozłamy, a wskazywałbym na inne zjawisko, tak jak mówiliśmy, że ogłosił start, czy Konfederacja ogłosiła start pana doktora Sławomira Mentzena, który jest prezesem partii Nowa Nadzieja, to myślę, że start pana posła Grzegorza Brauna spowoduje nową jedność, czyli nową jedność, nową jakość w Konfederacji.
Czy można powiedzieć, że taki stan rzeczy jest właśnie winą, o tym pan już przed chwilą wspomniał, ale nie chcę, chcę do tego nawiązać, winą jednak no, tego, że nie, mm, no tego, że nie zrobiono prawyborów, że to wszystko się odbyło dosyć po łapu capu, decyzją jakiejś grupy, też nie do końca z punktu widzenia prawnego wiadomo, czy władnej. Ta sytuacja dosyć dziwnie wygląda już na samym starcie, nie sądzi pan?
Tak, i to nie tylko jest moje zdanie, a przede wszystkim członków Konfederacji i Konfederacji Korony Polskiej. Wczoraj byłem na spotkaniu także opłatkowym Konfederacji w Biłgoraju, którzy akurat sympatyzują z panem posłem Grzegorzem Braunem, są związani z Koroną i oni mi powiedzieli wprost, że gdyby były prawybory i wygrał albo pan doktor Sławomir Mentzen, albo pan Bosak, to nawet żywiąc sympatię większą do posła Brauna, zaangażowaliby się w kampanię i popierali tego kandydata, który wygrał prawybory. A tak to mają po prostu dylemat i mieli dylemat. Trzeba też zaznaczyć, że podziały w partiach politycznych nie są niczym nowym, nie muszą prowadzić do turbulencji. A Konfederacja jest partią, która wnosi nową jakość, jest wartością. To nie jest partia taka jak PiS na przykład, zarządzana przez jednego prezesa, który jak tupnie nogą, no to wszyscy muszą ustawić się w szeregu i przyjąć każdego kandydata, którego on wskaże, czy chcą, czy nie chcą. Tutaj jest pluralizm i te podziały polityczne, które nie muszą od razu kojarzyć się pejoratywnie. Te podziały polityczne w Konfederacji istnieją nie od miesiąca, dwóch czy trzech, ale od kilku lat, tak? Więc to jest sytuacja normalna i jeśli wystartuje dwóch kandydatów, to ja nie widzę powodów, żeby to miało jakieś konsekwencje, na przykład w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, żeby usuwać jakichś posłów Konfederacji Korony Polskiej, ale nawet jakby, no to i tak klub się ostanie, bo z tego co wiem potrzeba piętnastu posłów, Konfederacja cała ma osiemnastu, więc jeśli ktoś nerwowo nie wytrzyma i zechce jednego czy drugiego posła usunąć, i tak klub się, powiadam, ostanie, a jak te emocje przejdą, napiją się niektórzy politycy szklankę chłodnej wody, to myślę, że z powrotem dojdzie do pojednania politycznego, no bo tak naprawdę tam nie ma takich dużych rozdźwięków, a gdyby były, gdyby były i, i była chęć spotkania, to deklaruję, że zorganizuję takie tutaj u nas w Lublinie i już teraz zapraszam pana posła Grzegorza Brauna, pana doktora Sławomira Mentzena i pana wicemarszałka Krzysztofa Bosaka, aby nie trzeba było przez media ze sobą rozmawiać, to chętnie będę gościł tych trzech ważnych polityków tu w Lublinie.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!